Atmosfera jest bardzo przyjemna, bardzo fajna. Tak naprawdę wszyscy jesteśmy przyjaciółmi. Natomiast podczas samej pracy, podczas warsztatów to jest ciężka orka. Bardzo dużo pracy, panuje żelazna dyscyplina. Wszyscy się jej poddajemy. Przy okazji uczymy się bardzo dużo. Uczymy się muzyki, uczymy się utworów, które będą wykonywane na koncercie.
W trakcie warsztatów chóralnych w ramach festiwalu Zofiówka realizujemy pięć utworów, pięć kompozycji Bartosza Kowalskiego-Banasewicza. Są to kompozycje współczesne. Jedna z nich będzie, prawyko- będzie prawykonana podczas koncertu finałowego w sobotę o godzinie siedemnastej Muzeum Piłsudskiego. Praca zespołowa polega najpierw na rozczytaniu repertuaru w głosach podczas prób sekcyjnych, Następnie, następnie łączymy to w głosy żeńskie oraz głosy męskie osobno, a dzisiaj mamy pierwszą próbę duetu.
Pomysł na zorganizowanie warsztatów chóralnych podczas festiwalu na Zofiówce właściwie zrodził się z pierwszą edycją festiwalu. Prologu festiwalu nie mogliśmy zrobić warsztatów, to były czasy kowida, festiwal odbywał się tylko w sieci, natomiast wtedy, kiedy pojawiła się możliwość zrobienia festiwalu w realu, z racji tego, że w Domu Kultury jest zespół chóralny, Narodziła się idea zrobienia zespołu, jakby warsztatów, które, na które zaprosimy też zespoły z powiatu mińskiego. Korzystając z okazji, chciałem Państwa zaprosić bardzo serdecznie na koncert finałowy warsztatów, a tym samym finałowy koncert całego festiwalu, który odbędzie się dwudziestego piątego czerwca o godzinie siedemnastej w sali Paderewskiego w Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Podczas koncertu usłyszymy zarówno prezentację poszczególnych zespołów. W pierwszej części koncertu każdy zespół wykona dwa utwory kompozytora polskiego. Zdradzę, że będziemy oscylować głównie wokół muzyki współczesnej, a w drugiej części usłyszymy utwory warsztatowe Bartka Kowalskiego w wykonaniu chóru warsztatowego, czyli połączonych wszystkich chórów. Bardzo serdecznie zapraszam. Myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie i muzyczne, i artystyczne, i duchowe. No i nie, niepowtarzalna możliwość usłyszenia prawie e, wszystkich, a w każdym razie na pewno reprezentujących wszystkie etapy twórczości Bartosza Kowalskiego. Serdecznie zapraszam.